Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Mam zaszczyt w imieniu Klubu Prawa i Sprawiedliwości przedstawić stanowisko klubu do dwóch druków sejmu, sejmowych, druku numer tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery i druku numer tysiąc pięćset czterdzieści cztery, gdzie stanowimy o zmianie ustawy o zawodach pielęgniarki i położnej. Zacznę od podziękowania dla posła sprawozdawcy, który rzeczywiście bardzo rzetelnie przedstawił to, w jaki sposób pracowała i komisja, i podkomisja, i nie starał się unikać no, trudnych komentarzy i smutnych refleksji. Klub Prawa i Sprawiedliwości oczywiście będzie głosował za, po to, żeby zrobić wszystko, aby uratować pielęgniarki i ich możliwość kształcenia. Ale trzeba uwypuklić kilka kwestii, które tutaj też były poruszane i rzeczywiście na komisji wyjątkowo była zgoda i wyjątkowo wszyscy krytycznie podchodzili do tego, dlaczego przez dwa lata nie udało zbudować się programów. Podczas dyskusji usłyszeliśmy, że po pierwsze nie udało się ich zbudować, nie dlatego, że są bardzo szczegółowe i skomplikowane, ale że po prostu nie ma rozporządzenia. I tutaj proszę bardzo, Ministerstwo Zdrowia. I jednocześnie, że nie było zagwarantowane finansowanie, czyli Ministerstwo Finansów. Wydawałoby się, że o tak drobnych kwotach, o których wspominała, wspominała pani poseł, no trudno nawet tak poważnie dyskutować. O tak małych kwotach, które tak dalece skutkują w kształceniu pielęgniarek i położnych. Więc to po pierwsze. Po drugie, niestety nie usłyszeliśmy na posiedzeniu komisji jednoznacznych deklaracji, że to się uda przez następne dwa lata. Pan poseł sprawozdawca mówił o pilnym przygotowaniu rozporządzenia. No rzeczywiście ono właściwie powinno być już gotowe po to, żeby były dwa lata na to, żeby przygotować owe programy, ale nie mamy, proszę Państwa, pisemnej deklaracji Ministerstwa Finansów. Ja przypominam Państwu, że razem z premierem rządu właśnie biegają po ministerstwach i szukają ośmiu miliardów sześciuset milionów oszczędności. Być może nie będą chcieli łaskawym okiem spojrzeć na no, strategiczne dla tego zawodu szkolenia i programu i owych kilka milionów. Więc myślę, że razem z Komisją Zdrowia będziemy pilnie sprawdzać w budżecie, czy rzeczywiście te pieniądze są tam zagwarantowane. I niestety, proszę Państwa, to, co też już tutaj wybrzmiało, Ale istnieje właściwie pewnik, że nie zdążymy z podpisaniem przez prezydenta tejże ustawy. dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku przestaje istnieć możliwość jakiegokolwiek szkolenia. Przypominam, nabór od pierwszego września. Będziemy mieć pusty tydzień, dwa, trzy, chyba że rzeczywiście koalicja rządząca zagwarantuje, że Senat nie wprowadzi tutaj żadnej poprawki, a pan prezydent będzie tak łaskawy i w ciągu dwóch tygodni w, podpisze owe zmiany ustawowe. W związku z tym wydaje mi się też zasadne zapytać o to, o co pytaliśmy na komisji, nie uzyskaliśmy odpowiedzi, kto konkretnie ponosi za to odpowiedzialność i jakie konsekwencje zostały w stosunku do osób odpowiedzialnych za wdrożenie, przygotowanie również tych zmian, bo można je było zrobić pół roku temu, a nie w rozpaczy przybiegać do posłów, żeby zgłosili projekt poselski, bo jest to bardzo uproszczona i bardzo skrócona procedura legislacyjna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani poseł.